Relacja byłego pracownika NASA. Podczas moich lat w NASA, marzenie o eksploracji gwiazd stało się namacalną rzeczywistością, wypełnioną szczegółowymi raportami, złożonymi analizami danych i niekończącymi się spotkaniami na temat przyszłych misji kosmicznych. Jednak podczas gdy rozkoszowałem się rutyną naukową, która kształtowała moje dni, rosnący dyskomfort zaczął przenikać moją świadomość. W korytarzach NASA były dobrze strzeżone tajemnice. Tajemnice, o których nigdy nie dyskutowano otwarcie, wymijające pytania, które pojawiały się i znikały w cieniach, zanim ktokolwiek mógł je w pełni pojąć. Było to podczas surowej zimy 1990 roku, gdy śnieżne burze pokrywały pola wokół centrum badawczego, a wycie wiatru zdawał się szeptać mroczne sekrety przez szpary w oknach, że moje podejrzenia osiągnęły punkt krytyczny. Lód był nie tylko metaforą rosnącego chłodu, który czułem w stosunku do NASA, był rzeczywistością, która przenikała wszystkie aspekty mojego życia. W tym lodowatym okresie kierownictwo NASA zwołało mnie na nieoczekiwane spotkanie. Sala konferencyjna, zwykle miejsce pełne żywych dyskusji o możliwościach wszechświata, wydawała się dziwnie ponura i formalna. Twarze dyrektorów były nieprzeniknione, wyrzeźbione w głębokiej powadze. Z chłodem, który oddziaływał temperaturę na zewnątrz, ogłosili to, co nazwali reorganizacją organizacyjną, biurokratyczny termin, który ledwo maskował ich prawdziwe zamiary. Dla nich już nie byłem oddanym naukowcem, ale kłopotem, kimś, czyje nieustające pytania i śmiałe spekulacje groziły ujawnieniem więcej niż było dozwolone. Zanim przejdziemy do kolejnych przerażających ujawnień, muszę prosić o coś istotnego. Zapisz się teraz na kanał i zostaw łapkę w górę. Albo cienie nocy mogą ci towarzyszyć. Nie lekceważ mocy nieznanego. Ignorując to ostrzeżenie, możesz stać się kolejnym celem opowieści, które tutaj opowiadamy. Skomentuj poniżej, z jakiego miasta oglądasz, abyśmy mogli wiedzieć, jak daleko sięgają nasze mroczne relacje. Twoja interakcja to jedyna rzecz, która nas chroni, a może także ciebie. W następstwie tego spotkania korytarze kompleksu, gdzie kiedyś chodziłem z pewnymi siebie i ciekawymi krokami, przekształciły się w labirynty izolacji. Koledzy, z którymi dzieliłem idee i odkrycia, teraz odwracali wzrok, gdy nasze ścieżki się krzyżowały, szeptając między sobą, jakbym stał się duchem, niechcianym przypomnieniem pytań, których nikt inny już nie ośmielał się zadawać. Ta zmiana była nie tylko bolesna, była cichym wygnaniem w świecie, który kochałem, świecie, który teraz zdawał się zamykać wokół mnie. Rzeczywistość tej wykluczenia stała się boleśnie jasna.
Tam, gdzie kiedyś witano mnie skinieniami głowy i uśmiechami, teraz spotykałem zamknięte drzwi i zimne spojrzenia. Dostęp do projektów badawczych, które były sercem mojego życia w NASA, został cofnięty, z niewiele więcej niż biurokratycznymi wymówkami podawanymi jako wyjaśnienie. Informacje, które kiedyś swobodnie do mnie płynęły, teraz były sekretami strzeżonymi za zamkniętymi drzwiami. Zostałem zdegradowany do mniej ważnych zadań, projektów, o których wiedzieli, że uznam je za bezsensowne, jasny sposób, by zmusić mnie do bolesnej decyzji. Ostateczne rozstanie nadeszło niedługo potem, gdy zdałem sobie sprawę, że moje poszukiwanie prawdy o ukrytych operacjach NASA na zawsze uczyni mnie obcym w jedynym domu, który znałem. Miejsce, które kiedyś uważałem za sanktuarium odkryć i innowacji, okazało się komorą tajemnic, z własnymi strażnikami zdeterminowanymi, by pewne drzwi trzymać mocno zamknięte. W miarę jak lata się rozwijały, każdy dzień był próbą oddalenia się od tego kosmosu pełnego gwiazd i zakopanych zagadek. Schroniłem się w bardziej przyziemnym codziennym życiu, daleko od orbit tajemnic, które kiedyś wyznaczały trajektorię mojej kariery. Ale alienacja nie przyniosła spokoju. Przeciwnie, rozgoryczenie fermentowało, poprzez glacjalną apatię i stłumione szepty tych, którzy kontynuowali swoje rutyny w korytarzach NASA, ignorując prawdy, które skradały się w cieniach. Z czasem ta niechęć stała się stałym towarzyszem. Jej korzenie głęboko wrosły we mnie, hodowane przez ogłuszające milczenie tych, którzy wiedzieli, ale wybrali milczenie. Moje dni stały się echem przeszłości, z którą walczyłem, by zostawić za sobą, porysowaną płytą powtarzającą wspomnienia, które wolałbym zapomnieć. Więc w nocy, która miała na nowo rozbudzić dawne płomienie, spokój wczesnych godzin porannych został nagle przerwany. Dźwięk telefonu rozerwał zasłonę ciszy. Nagła i nieoczekiwana intruzja, która sprawiła, że moje serce zabiło z zapomnianą intensywnością. Głos po drugiej stronie linii był stłumionym, odległym szeptem, niemal upiornym, przenikającym przez ciemność jak złowieszcze przeczucie. Wiemy, co zrobiono ci. Chcemy, żebyś poznał prawdę. Słowa te, obciążone mrocznym, niezaprzeczalnym ciężarem, rozbrzmiewały echem w cichych ścianach mojego samotnego domu. Tożsamość informatora pozostała owiana tajemnicą, bezimienne, bezpostaciowe cienie, które wyłaniały się z głębin samej agencji, którą starałem się zostawić za sobą. Z głębokim, stanowczym głosem ta enigmatyczna postać ujawniła współrzędne liczby wskazujące na odległe, zapomniane miejsce, o którym szeptano tylko podczas szeptanych rozmów i niemal mitycznych plotek. Była to instalacja w sercu bezlitosnej pustyni, Miejsce naznaczone historiami o ukrytych eksperymentach i zakazanych prawdach. Zaproszenie było zarówno obietnicą, jak i groźbą, otwartymi drzwiami do otchłani, o której wiedziałem, że jest niebezpieczna do zbadania, ale nie odparta. Wezwanie nie tylko przerwało spokój nocy, ale również rozbiło kruchą barierę, którą wybudowałem wokół najciemniejszych zakamarków mojego umysłu. Z zapisanymi współrzędnymi i sercem pulsującym mieszaniną terroru i przewidywania, zrozumiałem, że jestem o krok od ponownego zanurzenia się w cienie, które próbowałem, na próżno, zapomnieć. Pochłonięty gniewem, który płonął w moich żyłach i nienasyconą żądzą ukrytych prawd, zwerbowałem wybraną grupę byłych kolegów, wszystkich zepchniętych na margines i zdradzonych, tak jak ja. Byli to ludzie, którzy byli świadkami manipulacji zasłonami rzeczywistości, a ich spojrzenia dźwigały ciężar niewypowiedzianych sekretów. Między nami tworzyła się niewypowiedziana więź wspólnego nieufności i determinacji, podczas gdy kreśliliśmy plany pod osłoną narastających ciemności. Razem wyruszyliśmy w podróż w nieznane, prowadząc przez jałowe krajobrazy rozciągające się pod zmierzchowym niebem. W miarę zbliżania się do naszego celu, sceneria zmieniała się. Miasta ustępowały miejsca bezkresnym pustkowiom, gdzie wiatr szeptał opowieści o spustoszeniu. W sercu tej bezlitosnej pustyni wznosiła się struktura zapomniana przez cywilizację, jak samotny strażnik przeciwko ponuremu horyzontowi. Sam widok był wystarczający, aby zamarzyć krew w żyłach.
Instalacja była monolitem z betonu i stali, otoczonym atmosferą, która oddychała złośliwością. Jej grube ściany, przesiąknięte tajemnicami, wydawały się pochłaniać nie tylko dźwięk, ale także samą istotę tych, którzy odważyli się przejść przez jej bramy. Światło filtrujące przez zakurzone okna ledwo przebijało ciemność, która zakorzeniła się w wąskich, przytłaczających korytarzach. Każdy nasz krok odbijał się echem jak upiorny pogłos, ogłaszając naszą obecność budynkowi, który zdawał się mieć własne życie. Korytarze tworzyły skomplikowany labirynt, gdzie każdy zakręt odkrywał nowy cień, a każdy cień krył ciemniejszą tajemnicę. Słabe, migoczące światła rzucały mroźny blask na metalowe powierzchnie, tworząc iluzję ruchu na krawędziach naszego wzroku. Było, jakby same ściany oddychały, ich zimne szepty wypełniały powietrze obietnicą zapomnianych okropności. W miarę naszego postępu, powietrze stawało się zimniejsze, a cisza głębsza. Odczucie bycia obserwowanym nasilało się, pierwotny strach pełzał pod naszą skórą.
Było tam z nami coś, coś starożytnego i złowrogiego, czające się w cieniach, obserwujące każdy nasz ruch z drapieżnym zainteresowaniem. To nie tylko architektura nas onieśmielała, to pewność, że ta opuszczona struktura skrywała tajemnice znacznie bardziej złowrogie niż akta i eksperymenty, po które przyszliśmy. Każde badane przez nas pomieszczenie, każde otwierane drzwi prowadziły nas głębiej do wnętrza tego betonowego koszmaru, gdzie duchy pochowanych tajemnic zdawały się gotowe do przebudzenia. Mroczne serce instalacji było przepaścią, która zagłębiała się znacznie poza zimne korytarze i zamknięte sale. Tam nie tylko martwe akta czy przestarzały sprzęt gromadziły się pod warstwami kurzu i zapomnienia. Prawdziwe jądro instalacji pulsowało żywymi tajemnicami, echa prawdy, które były równie lotne, co zakazane. Dr Harper, enigmatyczna postać z nienagannymi referencjami z Wielkiej Brytanii, miała swoje naukowe żyły splecione nie tylko z zaawansowanymi badaniami, ale także z tajemnicami, które rozdzierały zasłonę rzeczywistości, jaką znamy. Misja Apollo 10, rzekomo rutynowy rozdział w historii eksploracji księżycowej, wyłoniła się pod jej kierownictwem w nowym, przerażająco złowrogim świetle. Wbrew oficjalnym zapisom, które opisywały jedynie zbieranie próbek i testy sprzętu, Apollo 10 dotknęło czegoś w pylistych cieniach Księżyca, odkrycia tak niepokojącego, że zostało zapieczętowane pod warstwami klasyfikacji i zaprzeczeń. To, co astronauci znaleźli, nie było zwykłym zdarzeniem geologicznym ani niewyjaśnionym zjawiskiem naturalnym, była to istota, a raczej seria istot, które kwestionowały nie tylko naukowe zrozumienie, ale także samą esencję ludzkiej logiki. Dr Harper, głosem, który rzadko zdradzał emocje, ujawniła istnienie mrocznego paktu. W pomieszczeniu oświetlonym tylko pulsującymi czerwonymi światłami, które miały niemal hipnotyczny rytm, opowiadała o umowie zawartej w głębinach kosmicznej przestrzeni. Mówili naszym językiem, powiedziała, nie przez dźwięki, ale bezpośrednio do naszych umysłów, słowami, które umiały omijać nasze najbardziej odporne bariery mentalne. Te istoty, z ich egzystencją wplecioną w ciemną tkaninę przestrzeni, posiadały wiedzę, która nie tylko kwestionowała, ale wręcz wyśmiewała filary ludzkiej wiedzy. Oferowały tajemnice, które były kuszące w swojej obietnicy mocy i niszczycielskie w swoich etycznych implikacjach.
Pakt, zawarty pod wiecznym chłodem kosmosu, nie był tylko umową współpracy, był grą manipulacji i kontroli, gdzie ludzkość była jednocześnie graczem i pionkiem. Warunki tego paktu były jasne, a jednocześnie nie do rozszyfrowania, określone w języku, który zdawał się płynąć między zdrowiem a szaleństwem. Harper zasugerowała, że konsekwencje zerwania takiego porozumienia byłyby katastrofalne, nie tylko dla osób bezpośrednio zaangażowanych, ale także dla samej tkanki rzeczywistości, którą znaliśmy. Objawienie to naładowało powietrze rodzajem elektryczności, która sprawiała, że ciarki przechodziły po plecach. Było jakby, odkrywając taką prawdę, postawiliśmy się na krawędzi nocnego przepaścia, spoglądając w dół na otchłań, która spoglądała z powrotem na nas, szeptając obietnice wiedzy i groźby anihilacji. W tym momencie stało się oczywiste, że to, co zaczęło się jako poszukiwanie odpowiedzi, doprowadziło nas do spotkania z rzeczywistością, która być może lepiej byłoby pozostała ukryta. Prawda zaczęła się rozwijać, a wraz z nią rosło niebezpieczeństwo. Nasze odkrycia doprowadziły nas do ostatecznego starcia w sali kontrolnej obiektu, teraz znanej tylko jako Strefa 18. Tam zmierzyliśmy się nie tylko z dr Harper, ale także z zespołem ochrony, który wyłonił się z cieni, jakby byli materializacjami samego strachu. Starcie było chaotyczne, oznaczone ogłuszającym hałasem strzałów i krzykniętych poleceń. W kulminacyjnym momencie zamieszania i terroru, które ogarnęły to mroczne miejsce, z cieni, które nas otaczały, wyłoniła się przerażająca prawda. Dr Harper okazała się być czymś więcej niż zwykłym naukowcem, była strażniczką, ludzkim ogniwem wybranym do mediacji między naszą rzeczywistością a istotami, których egzystencja rozciągała się na warstwy rzeczywistości, które nasze ograniczone zmysły ledwie mogły pojąć. Te istoty międzywymiarowe, których kontakt z ludzkością zakorzeniony był w zapomnianym przez czas pakcie, działały według reguł i motywacji, które wymykały się ludzkiej logice, przemieszczając się między wymiarami z płynnością, która wyzwalała prawa fizyki, jakie znamy. Istoty międzywymiarowe, jak ujawniono w fragmentach zakodowanych dokumentów i teraz przez zimne słowa dr Harper, były bytami istniejącymi na przecięciach czasu i przestrzeni. Nie były ograniczone przez bariery, które ograniczały nasze trójwymiarowe istnienie.
Widziały wszechświat w sposób, który mógłby przemienić człowieka w szaleńca, gdyby takie widzenie zostało w pełni zrozumiane. Te stworzenia posiadały zdolność do zmieniania rzeczywistości wokół, manipulując wymiarami dla swoich mrocznych celów, a interakcja z nimi niosła niezwykłe ryzyko, ponieważ ich wiedza i moc mogły równie dobrze oświecić, jak i zniszczyć. Odkrycie, że byliśmy głęboko zaangażowani w kosmiczną grę, manipulowaną przez takie istoty i ich ludzką strażniczkę, przyniosło terror, który zamarzł nasze dusze. Byliśmy uwięzieni, niechciane figury na planszy, która przekraczała ziemskie zrozumienie, otoczeni przez siły, które mogły rozerwać rzeczywistość jedną myślą. W tej namacalnej rozpaczy, kiedy wydawało się, że wszystkie drogi ucieczki są zamknięte przez nieprzeniknione ściany tajemnic starszych niż czas, pojawiła się niespodziewana iskra nadziei.
Z pulsującymi od adrenaliny nadgarstkami i ciężarem nieuniknionego zawieszonym nad nami, moje palce natknęły się na przedmiot zakopany w kurzu i zapomnieniu. Obcy artefakt. Pozostawiony być może jako zabezpieczenie lub zapomniane narzędzie awaryjne przez te same istoty, które teraz groziły nam przez swój pakt z dr Harper. To urządzenie, wykute w erze i rzeczywistości, której nasze badania nigdy nie dotknęły, miało inskrypcje, które pulsowały słabym światłem, symbole tańczące na krawędziach zrozumienia, wywołujące energię, która wydawała się zarówno starożytna, jak i alarmująco potężna. Z mieszaniną strachu i determinacji aktywowałem urządzenie w kulminacyjnym momencie naszego starcia. Fala czystej, zniekształconej w czasie energii rozprzestrzeniła się, zniekształcając powietrze wokół i otwierając szczeliny w solidnych prawach fizyki, które nas ograniczały. Na chwilę bariery między wymiarami zdawały się słabnąć, oferując nam drogę ucieczki równie nieprawdopodobną, co cudowną. Podczas gdy biegliśmy przez ten niestabilny czasowo korytarz, każdy krok był namacalnym przypomnieniem o straszliwej wielkości i zbliżającym się niebezpieczeństwie, które reprezentowały te istoty międzywymiarowe, istoty, których pełne zrozumienie mogło pozostać poza zasięgiem ludzkości. Z drżącym, niepewnym gestem aktywowałem urządzenie, które znaleźliśmy ukryte w głębiach instalacji. Natychmiast fala namacalnej energii pulsowała gwałtownie przez powietrze, surowa siła, która wydawała się żywa, prawie świadoma. Powietrze wokół nas brzęczało mocą artefaktu, wibrując dźwiękiem, który był jednocześnie rykiem i szeptem innych rzeczywistości, innych istnień.
Światło, które emitowało, nie było tylko widoczne, ale także namacalne, aurora wielobarwnego splendoru, która tańczyła na falach zniekształcających przestrzeń wokół. W miarę jak ta siła się rozprzestrzeniała, systemy bezpieczeństwa instalacji zawodziły jeden po drugim. Światła migały frenetycznie, korytarze, które wcześniej były zanurzone w półmroku, teraz były oświetlone przez niezamierzone stroboskopy awaryjnych świateł, które nie były w stanie utrzymać swojej stałości. Panele sterowania iskrzyły, przeciążone energią urządzenia. Kamery bezpieczeństwa obracały się chaotycznie, oślepione przez fale energii, które je nasyciły. Ludzka technologia nie została stworzona, aby wytrzymać takie pierwotne siły, tak stare i potężne jak sama tkanka wszechświata.
Wykorzystaliśmy ten moment absolutnego chaosu.
Biegliśmy, nie tylko napędzani instynktem przetrwania, ale także adrenaliną nieznanego, która pchała nas do przodu. Każdy krok był oddaleniem od ciemności, które próbowały nas pochłonąć, każdy oddech cichym krzykiem wyzwania wobec tajemnic, które dr Harper i jej istoty międzywymiarowe próbowały ukryć. Nasze serca biły nie tylko ze strachu przed zbliżającym się niebezpieczeństwem, ale także z ciężarem objawienia, które nosiliśmy. Zostawiliśmy za sobą instalację i jej korytarze, teraz rozbrzmiewające dźwiękiem samej struktury reagującej na wywołany chaos. Ale podczas gdy oddalaliśmy się, rzeczywistość, to, co odkryliśmy, głęboko zakorzeniło się w naszych umysłach. Prawda o misji Apollo 10 i istotach, które zamieszkiwały cienie Księżyca, nie była tylko kwestią tajnych archiwów i ukrytych spisków. To była żywa prawda, oddychająca, istota sama w sobie, z zdolnościami i pragnieniami, które wykraczały poza nasze ludzkie zrozumienie. Te istoty, te byty z innego wymiaru, które dr Harper przysięgła chronić, pozostawały tajemnicą otoczoną warstwami niebezpieczeństw i objawień. To była prawda, na którą świat nie był gotowy. Sekret, którego implikacje mogłyby przedefiniować istnienie, jakie znamy. A kiedy oddalaliśmy się, wiedzieliśmy, że podróż przed nami jest daleka od zakończenia. Urządzenie, które aktywowaliśmy, było tylko początkiem, kluczem do drzwi, które być może powinny pozostać zamknięte. Jednak było już za późno, aby się cofnąć, a każdy krok naprzód prowadził nas głębiej w zasłonę oddzielającą znane od niewy. Uciekliśmy z naszymi życiami. Ledwo. Sylwetki tego ponurego obiektu zniknęły za nami, pochłonięte przez bezmiar pustyni, ale uczucie bycia ściganym trwało, jakby sama noc oddychała na naszych karkach. Teraz, ukrywając się w cieniach świata, który jeszcze nie rozumie zagrożenia czającego się na progu jego percepcji, czuję ciężar odpowiedzialności, który ciąży na moich ramionach.
Prawda o misji Apollo 10 i interdymensyjnych istotach, które dr Harper tak gorliwie chroniła, jest zarówno ciężarem, jak i błogosławieństwem. Każdą noc spędzam na czuwaniu, rozszyfrowując sekrety, które wyrwaliśmy temu przeklętemu miejscu. Prawda jest nieokiełznanym płomieniem. Przenika przez szpary, oświetlając najciemniejsze zakątki rzeczywistości. Jako strażnik tego ognia, poruszam się ostrożnie, świadomy, że każdy krok może budzić siły, które wyzywają samą istotę naszego bytu. Społeczność naukowa, rządy, publiczność. Żaden z nich nie jest przygotowany na powódź objawień, która mogłaby wywołać kryzys egzystencjalny. Przygotowując się do ujawnienia tych informacji, czuję obecność czająca się tuż poza zasięgiem światła. Coś lub ktoś obserwuje, czeka. Być może są to sojusznicy dr Harper, a może same istoty, które przywołała i przysięgła chronić. Cienie zdają się szeptać, pełne jeszcze nieujawnionych sekretów, a noc nigdy się nie kończy. Zamierzam wypuścić tę prawdę na świat, ujawnić to, co zostało ukryte w ciemnych głębinach poza naszym gwiaździstym niebem. Ale podczas gdy przygotowania trwają, jedno pytanie pozostaje, zawieszone w powietrzu jak miecz Damoklesa nad moją głową. Co stanie się, gdy świat nie tylko się dowie, ale zrozumie? Interdymensyjne istoty, z ich sekretami splątanymi w fundamentach naszego wszechświata, czy pozwolą, aby takie prawdy rozprzestrzeniały się bez konsekwencji? Co zrobią, aby chronić swoje tajemnice? I czy naprawdę jesteśmy gotowi stawić czoła odpowiedziom, których szukamy? Jeśli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić łapki w górę, aby nas wesprzeć. A co ważniejsze, jeśli masz jakieś doświadczenia z niewyjaśnionym, nie zachowuj tego dla siebie. Napisz swoją historię w komentarzach poniżej. Podziel się swoim spotkaniem z niewyjaśnionym, nakarm zbiorową ciekawość i kto wie, być może razem możemy rozwikłać te tajemnice, które wiszą jak mgła między światem żywych a umarłych. Pamiętaj, nieznane zawsze czyha, tylko opowieść dzieli nas od niego. A teraz, gdy zapada noc, kto wie, jakie cienie mogą wyłonić się z ciemności, aby wyszeptać kolejną prawdziwą historię grozy. Jeśli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić łapki w górę, aby nas wesprzeć. A co ważniejsze, jeśli masz jakieś doświadczenia z niewyjaśnionym, nie zachowuj tego dla siebie. Napisz swoją historię w komentarzach poniżej. Podziel się swoim spotkaniem z niewyjaśnionym, nakarm zbiorową ciekawość i kto wie, być może razem możemy rozwikłać te tajemnice, które wiszą jak mgła między światem żywych a umarłych. Pamiętaj, nieznane zawsze czyha, tylko opowieść dzieli nas od niego. A teraz, gdy zapada noc, kto wie, jakie cienie mogą wyłonić się z ciemności, aby wyszeptać kolejną prawdziwą historię grozy.